No moi drodzy, dojeżdżamy do najdłuższego tutaj tunelu. Przepiękne widoki. Najdłuższy tunel, za chwileczkę do niego wjeżdżamy. Ze Stasiem, jak rozmawiam, to powiedział, że ponad 6 kilometrów. No, ostatnie, że tak powiem, metry przed wjazdem. Zobaczcie, jakie piękne widoki, jaka piękna zieleń. No i za momencik rozpoczynamy jazdę. Ja kawałeczek tylko nagram, jak tam wjedziemy.
870.
A dalej 6870 metrów. Prawie 7 kilometrów tunel. No to zaczynamy i to jest tunel, który nas poprowadzi na wyspę Magerøya, na tutaj norweskim pięknym miejscu zwanym Nordkappem, czyli moi drodzy, później będą dalsze filmiki, jak będziemy wyjeżdżać z tunelu i zobaczymy, co zobaczymy z drugiej strony.